Siemanko. Dziś jestem akurat wesoły. I mam X-Recorder. Nowy telefon mam. Mam własny telefon. Y, na szczęście mam własny telefon wreszcie. I po prostu jaram się. Dziś zagramy w zombie coś tam. Y, Dobrze, widzowie. Um, ogólnie będą odcinki co dwa dni, bo jakoś tak jestem weselszy. Weselszy. A znaczy będą co trzy dni, jak po prostu e, widzowie e, nie dacie trzech łapek w górę, a ja to ściszam. Ale może będzie jakieś ciekawe, więc jestem cicho. Och, bo ja nie, coś tam nie umiem czytać po angielsku, więc wiecie, widzowie. Nie chcę wam wybrzydzać. Load! Głos zdrowych, radosnych chwil. No tak, rozumiem. Znaczy nie rozumiem. Dobrze, grałem już w tą grę. Jest dosyć fajna. No chcę dalej iść. No good. Dobrze. Jakby mm, jutro odcinek z bardzo fajnej gry, która miała już nigdy nie powrócić. Jednak w kolejnym odcinku pokażę, no, wiecie, pokażę swoje... O, już pamiętam, o co tu chodzi. Dobrze. Y, już jutro pokażę swoje piękne jakże yy, pierniczki. Rozstawiam pułapki. Ogólnie ta gra jest dosyć ciekawa. No, zabijecie. O nie, da się. Oni mnie biją! Nie wiedziałem, że tak mogą. Dobra, widzowie. Teraz.
No, haha. Widzowie, jestem najlepszy. Mogę już skończyć ten samouczek? Chyba już skończyłem. Ile odcinek trwa? Uuu. Kolejny robocik. Możecie sami sobie przeczytać, bo ja nie umiem. Wiecie. Dobry jest klub, klub w Brawlu Super Delfiny. Więc oczywiście mm, widzowie, daj, do, dochodźcie do klubu Super Delfiny w Brawl Stars. Znajdziecie tam bardzo miło Szawu, czyli mnie. Dobra. Na, na, na. Shop. Dobra. No dobra, no, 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 no. Dobrze. No. Co ja robię? Ja mam... Dobrze. Mm, to... Dobrze. Więc teraz będę na poważnie. Tutaj. Aha. Dobra. Haha. Dobrze. Jakby to jest dość easy gra. Ta, ta gra, z której jutro będzie odcinek, nigdy nie miało być, ale mam telefon i po prostu jestem nieograniczony. Ha, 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 mam własny telefon. Bo mój tablet się zepsuł niestety, ale... Mm. No. Dobra. No. Tak. No i gramy dalej. Ogólnie to dajcie łapkę w górę oraz suba z dzwoneczkiem. Filmy będą się pojawiać co dwa dni, chyba że będą, będzie siedem. Codziennie będą się filmy pojawiać, jak będzie siedem łapek w górę. Nie, continue, continue. O, dobra.
I zombie. Ehehe. I problem ma. Ja, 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 ja. Nie, nie, nie. Dobrze, dobrze. Wynurza się. Ua, ha, ha. Ua, ha, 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 ha. Dobrze. Więc my oczywiście tutaj sobie podlecimy sobie. Kocham latać w tej grze. Ja tutaj o. O! I oczywiście ten nie się bać. Haha. Kolego! Dobrze. Mamy to. I piszcie, jakie gry chcecie. Bo Brawl Stars po prostu będzie każda gra, jaką chcecie. No. Brawl, Brawl, Brawl. Ej, granie w Brawla. Hit, hit. Hit, gram w Brawla. Akurat mówiliśmy widzowie o Brawlu. Fajna reklama, można sobie w Brawla pograć, nie? Bardzo fajna reklama, podoba mi się. Dobrze. Dobrze. Jestem bardzo zadowolony ze swojej gry. Hmm. Dobrze. No i chyba teraz zagramy sobie kolejną gierkę. Hmm. No, gramy. Ja zapomniałem. Play. Fajnie widzowie, że Wigilia w ogóle ciągle jestem w wigilijnym ubraniu, bo no w sumie to normalne, ale wiecie. Dobra, jestem. Ulepszamy sobie powera. Mm. Dobra. Hmm. Jakie mam pójście? Normalnie. Bye. dwieście końców. No i wszyscy ucieszeni.
No, a ci niech się gniotą. My gramy. Wiem. Hmm. Robię dwie pułapki. No i mam dwa zombiaczki. Dwa zombiaczki. Ty, a, zniszczę cię, zniszczę cię, zniszczę. Jest. To nie było za łatwe. Mm. Wow! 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 Aha, nie, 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 nie. O kurde! Wlazłem w krzaki. Dobrze. Mm. Gramy sobie dalej, ale poczekaj. Jest ogólnie fajna, easy gra, polecam. Zombie coś tam. Zombie Hunters. Już nie pamiętam. Dobra. I zaczynamy gierkę. Trzy. Muzeczki. Mózgi. Mózgi trzy, a nie dwa. Tra la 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 la. Mózgi trzy, a nie dwa. La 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 la. O la la. O nie, o nie. O, masz. A masz, a masz. Ja nie wiedziałem. Mhm. X D, dobra. Poczekajmy, w sumie on nie ma za bardzo wyjścia teraz. O nie, przecież on ma, on ma, on ma, on ma, on ma, o, a, a, a. Najgorzej. Odcinek z gry, która nigdy nie było. Czy była, ale... Zresztą nieważne. Ile to już trwa? Uu. Więc dam tu jeden, żeby się nie marnowało. Dobra, dobra. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 Dobra. Jestem zgubiony. Dobra, dobra. Ha, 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 ha. Dobra. Zobaczmy. Tak jest. Więc jeszcze jeden zombiak, który jest o tu. Oczywiście, proszę bardzo. I my oczywiście tutaj o, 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 poskoczymy i go zabijemy. Elo, elo. Elo. <laughs> No i pokonany, no i pokonany. Znaczy, jak jutro odcinek gry, jak mówiłem. Ogólnie to... Wow, wow, wow. Odcinki tej gry będą się pojawiały fajnie. No fajnie będzie, jak się będzie. No. No. No i... Oczywiście tu robimy tak. No i tu. I mam kaskę. I mam kaskę. Mm. Chodźcie mi. A, to jest takie coś. Dobra, to jest mega fajne, to też. Ale i tak najlepszy jest. O. To sześćdziesiąt tylko. Zbieramy, widzowie, albo na to. Nie. Na to zbieramy. Więc... O kurde. No, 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 dobra. Myślę, że jeszcze z dwie gry, widzowie, i po prostu sobie już skończymy odcinek. Dobrze, tutaj zostawiam na nich pułapeczkę. Piękną, piękną pułapeczkę. O, Dobrze, teraz spróbuję trika. Ten mózg. Albo nie, jednak nie próbuję trika. Jednak próbuję go zabić. Jednak próbuję. Jednak próbuję go zabić. Nie da się. Nie da się go zabić. O, ale go się da. Ha, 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 go się da. Dobra. To ostatnia gierka i kończymy odcinek. A zobaczcie na ten X-rekorderek piękny. Kocham tą mapkę. Czekajmy sobie trochę sekund i zobaczmy. Dobra, no, pierwszy to B. Czyli tak tutaj tu jest głowa tej statuy wolności. Nie wiem, czy widzicie. To jest ładne. Ale to jest chyba jakaś plaza z palmami. Nie wiem. Tu jest jakieś świąteczne, tu jest chyba Halloween. Nie, no, nie, no nie wiem. Tu jest takie, no z domkiem. A kiedy zdobędę to? osiemnasty level. To gra... Gramy. Aby to było dla mnie zadanie. Jest. Najpierw to, żeby chociaż jeden tamten nie wyczuł, ale dobra. O! Jego zniszcz tego zombie. To coś, dobra? Ua! Jak ja to kocham. Dobra. Nie da się walnąć w mózg. Jak to tu jest trzy? Aż nigdy nie mówiłem. Dobrze? No i mamy to. Nie, ten zombie się coś chowa. O! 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 Zabijemy go! Damy radę! Widzowie, damy radę! O! I raz, dwa. Tak jest. Mamy to. O nie. Ale tamtego zombiaczka nie mamy. Abyśmy mieli. Ua! Dobrze, jeszcze jeden, gdzie on pewnie gdzieś tu. Dobrze. No oczywiście robimy sobie tak. I tak. Hehe. Więc ja się z wami żegnam. Chyba. Mm. Hej, tu. Coś nowego? Nie no, drive to. Zobaczmy, co tu w ogóle nie można. Mm. Hmm. Kupujemy. I tu za dwusetkę, czy...
Mm. Dobrze, kupujemy. Kupujemy wszystkich. A to jednak nie za dwusetkę. No, tego. Też chcę to update'ować to drugie. Kurde, to, to jedzie. No, dobra. Zróbmy fabułę przez chwilę, no. Chodź, dam ci jedzenie, czemu nie chcesz, nieważne. O, dobra, co chcesz? O, masz. Masz hamburgera. A pan chce drinka, proszę. Mhm. Proszę, proszę drink. I wszyscy chcą te, P. No, dobra, jak ja pięknie gram. E, sorry, jak wrzeszczę. Bierzemy, bo ja się wkurzam. Oficjalnie. No i to jest warte dość dużo. Ja tu robię farmę teraz. Kompletną farmę tych farmiaków do farmienia. Dobrze. Więc jeszcze ich ulepszę i się z wami pożegnam. Więc pa! Na razie. No i cześć. Filmiki będą się pojawiać co dwa dni. Jak zostawicie trzy łapki w górę.